Tak do skóry.
Ty, Zakolak, Mam przekaz do ciebie.
No. Jaki?
Ja mam zjebaną grę! Ludzie, widzicie to? Napierdalam mu po głowie!
I dalej żyje.
To chyba z pościgu wczorajszego.
Ty, Zakolak, mam jeszcze coś do ciebie. Gotowy jesteś?
Nie.
Na pewno nie?
Jeszcze.
Ale tłumy.
Sestaliczek weź się w garść!
O! To było jak byłem z Grześkiem na patrolu.
Nie rozumiem.
Aby tylko WGZ wezmę,
Wybitnych funkcjonariuszy.
żeby mi ogarnął bindy na mikserze. Łe, kurwa. Łe Jezus.
Roman?
No, co jest?
RPK, RPK.